Cześć, siemanko, witam Was w nowym vlogu. E, z góry przepraszam, że taka mała intensywność i częstotliwość tych vlogów. Przepraszam Was za tak małą częstotliwość vlogów. E, właśnie szykujemy się po choinkę. Także spędźcie z nami ten czas. Musimy kupić dla nas jedną tutaj do salonu i jedną do Leona do pokoju. Leon, chcesz coś powiedzieć? Chodź.
Tak. Hejka.
Gdzie jedziemy?
Po choinkę!
I Leon, dlaczego my mamy takie różowe usta i e, języki?
Naba! Ja lubię bujaki!
Jedliśmy buraki.
I zobaczcie.
No super. Pięknie, dobra.
Widzicie?
Ja związuję włosy i lecim na Szczecin. Eee, wszystkie ozdoby już mamy. Trochę już ustroiliśmy w ogóle dom. Zaraz Wam pokażę. Ma nam, te rzeczy, które tutaj mamy, to mamy je kupione tam w jakichś tam sklepach, w Actionie, ale mają nam dojść rzeczy z Temu. Także ja Wam już pokażę. Muszę włosy związać, żeby mi było wygodnie. Wiadomo, z Teodorem i w ogóle. Chodźcie, Wam pokażę. Na razie. Tak to na razie wygląda. Tutaj stanie nasza choinka. Myślę, że zajmie większą część salonu. No ale tak to na razie jest. Tutaj mamy jeszcze rzeczy nierozpakowane. No i tu jeszcze mamy takiego Mikołajka, który być może stanie pod choinkę, bo on tak e, się rusza.
I to taki, taki to Mikołaj ma dziwne stopy.
Dziwne ma stopy. O kurcze.
Powiedz to ludzi.
Ludziom.
Tak.
<laughs> Dobra, kochani, lecimy już do tego sklepu. Chodźcie z nami. Jedziemy, ruszamy. Ja jadę z Teodorem, Adrian jedzie w busie z Leonem. Hejka. Adrian! <laughs> Chciałam, żeby Adrian pomachał, ale chyba nie widzi, że macham. Macham ci! No. Dobra, więc jedziemy. Musieliśmy jechać na dwa auta, dlatego że Adrian e, zapakuje po prostu choinki w busa. Lecim! Gotowi po choinki?
Tak.
Biorę Teodoreczka i lecimy.
I Leoneczka.
I Leoneczka. <laughs>
A mój?
Dobra, okej, lecimy do sklepu.
Też jest.
Mamy mikrofony, także jest e, bardzo dobrze, lepiej.
Lepiej.
Wow.
I zjedz sobie. I mi się wydaje, że ta jest bardzo niska, czy nie?
No niska.
Ta jest metr siedemdziesiąt gdzieś.
Wiesz co? siedemdziesiąt pięć do dwóch metrów.
Gdzie poszło?
Tam, poczekaj, mama tylko sprawdzi. O, a może taką wielką?
Tak, tata niska,
No. Bez sensu.
No i co powiecie na tą? Niska, nie?
No, dwa metry, nawet nie ma dwóch może, nie no. Daj to, daj to.
Nic nie... Słuchajcie, bo zastanawiamy się nad tym zdecydować.
<laughs> No.
Dotarliśmy. Adrian, weźmiesz Teodora? Dobra, choineczki. Zadowolony z choinek jesteś?
No.
Ja też jestem zadowolona. Przywieźliśmy choineczki.
Musisz otworzyć.
Dobrze, już poczekaj. Poczekajcie, bo Adrian weźmie Leona, bo ja już nie będę dźwigać, bo mnie bardzo bolą barki. Widziałeś, że ma sąsiad tą gwiazdę? <laughs> Fajne te choineczki, teraz będziemy już je rozpakowywać.
Ale wiesz, no, my będziemy mieć
Te prezenty, wiem. Dobra, no to chodźcie. Do salonu dawaj.
od razu. To ją w salonie przytnie.
Dobra, pewnie. O, jakie piękne Leonek otworzył.
Uwaga.
Uwaga!
Uwaga.
O, ale dobra, poczekajcie, jeszcze nie otwierajcie.
Nie otwierajcie.
Dobrze.
No otwierajcie.
A każdy w butach. Kto będzie mył te podłogi? Wiesz co, weź ją przymierz i od razu zobaczymy, czy ją przyciąć.
Mamo, ja też buta?
No ja też jestem w butach, no trudno.
No nie trzeba przecinać góry, patrz.
Nie trzeba przycinać, no widzisz, zarąbiście, ale piękna.
Ale nie wiem, czy na prosto nie muszę przyciąć, wiesz, bo jest krzywo ucięte.
Tak? O, widzisz.
O, ale na, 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 usiąść?
Nie usiąść, nie kochanie.
Idę po twoją, Leon, jeszcze.
Tata twoją leci przynieść.
Bo ja chcę...
Dobra, chłopaki będą szli. Ja też w butach w ogóle chodzę. Zobaczcie, jakie mam fajne świąteczne, poczekajcie, skarpetki. <laughs> Chodźcie, no, dawajcie.
No to ja też.
No tak. No, zeskocz.
Fajnie, i nieście ją, no.
O!
Tylko Leona, do Leona pokoju od razu.
Ja, du, du, du.
O. Biegnij, otwórz drzwi u siebie w pokoju.
Powoli, no. Otwórz drzwi u siebie w pokoju.
Dobra.
W pokoju!
U ciebie w pokoju, synku.
A.
Do ciebie od razu.
No dawaj, do, ta idzie do ciebie. Do... No.
Mikołaj, no jest.
No.
Kto będzie mył te podłogi, chłopaki, pytam.
No, razem. Musisz światło zaświecić, dawaj.
Dawaj, dawaj, synku.
No zapalaj to, to światło.
Myślę, że to ja też nie został takie.
O.
Myślałam.
No.
Dawajcie, tylko Leonku.
Tylko, że... Wiesz co?
Leonek ma troszkę, żeby tutaj mu sprzątnąć te rzeczy.
Uważaj, poczekaj na chwilkę.
Tamten ręcznik weź, synku, bo to jest twój ręcznik. Dlaczego on tam leży? Szybciutko sprzątnij.
Tu
Pod łóżkiem, synuniu, no co ty?
Ale trzeba tą doniczkę.
Biegnij do łazienki z tym ręcznikiem.
Ej!
Ale czemu ona tak krzywo?
Bo tam trzeba e, albo ziemi nasypać, albo coś, bo tam jest mało ziemi. Ona tak się rusza.
O, no i co teraz? No to jak to zrobimy?
No można piachu nawet nasypać, bo ona jest i tak ucięta, nie ma korzenia.
Najpierw... O to dawaj, najpierw pójdziemy zrobić tam na dole, a później e, Leona, co?
No dobra.
Atak na tatę, ale później zrobimy atak na tatę.
No.
Teraz, ale tyle aż ucinasz?
No tyle, żeby to wyrównać w miarę.
Pokaż. Musimy to uciąć, bo jest nierówno. Trzymać ci jakoś, czy coś?
Nie.
Szybko, rachu ciachu.
Wywalił z nią.
Dobrze, dawaj, tylko żebyś...
To ty sobie
Tylko to, to, tylko to jest na pewno tak, nie trzeba... Tata jest bardzo silny.
Dzięki.
A ty byś umiała?
I to już?
No, no i trzeba tymi śrubami podokręcać.
To poczekaj, no to ja może to przytrzymam.
A mogę ja też?
Nie. No, kręć tamtą.
Dobrze.
No, dawaj, dawaj, mocno. O bardzo, z całej siły.
Dawajcie, dajcie sobie radę.
Tak?
Mocno, tak. W tą, dobrze, no.
Leonek przytnie, e, odetnie tą e, siatkę, tylko musisz się szybko odsunąć, synku. I resztę tata zrobi, dobra?
Tam, tak, bo ona tak się otworzy.
Bo chodzi o to, żeby cię nie uderzyła, synu.
To poczekaj. Ja ją przesunę tu bardziej na środek.
Bo żeby cię, syneczku, nie uderzyła, dobra?
Poczekaj.
Piękna jest ta choinka, ale wiesz co? Krzywo stoi.
No to zaraz ją poprawię.
Chyba. Piękna jest ta choineczka, naprawdę przepiękna, kochani.
I to do kosza ta siatka góry.
Wielka, co? Teraz robimy Leona.
No.
Myślisz?
No. Wiesz, gwoździki poprzybijać na ty.
No wiem. Ale Boże. Strasznie mamy dużo zamieszania, nie?
Mhm. Ja to cieszę się czuję, jakby była pierwsza w nocy.
Ja też jestem bardzo zmęczona. Więc nasza choineczka wygląda da, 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 tak. Myślimy, że jest piękna.
Najpiękniejsza.
Najpiękniejsza. E, I co? My się zbieramy do spania. Dziękujemy Wam za dzisiejszego vloga. E, jutro kolejny vlog z ustrajania tej choinki. Cześć!